Powrót do szkoły nigdy nie był lepszy. Do zgarnięcia nagrody o wartości trzydziestu tysięcy złotych. Bierz udział w ekstra eventach. Wbijaj na casedrop kropka e u i sprawdź najnowszy event BackToSchool.
Długo jeszcze będziesz szczał?
Nie, już skończyłem.
O, dobra, możemy wychodzić?
E, poczekaj, po, pytam po, po, profesora, spytam. Szansu, czy nie wypluwasz? Nie wiem,
No nie wypluwam, to się kruszy po prostu i Spadają.
połykasz od razu?
Nie, ja akurat nie połykam.
Więcej was nie było?
Puszczę was tutaj dołem, przejdźcie sobie z tyłu.
pięćset dziewiętnaście plus dwa, dziesięć,
No ale Snax dojeżdża pozycję Freo, doskonale wie, gdzie jest rywal. Nie, Snax naprawdę pozwala sobie na taką akcję, ależ bolesne to było dla samego Freo i dla Lycans, którzy nie mają właśnie domykania.
Omijamy i spierdalamy. Co nie? Nie zatrzymam się! Nie ma chuja! I to widziałem na T V N Turbo, jak ludzi chuja robią. Kładą się na jezdnię i auto zapierdalają. Nie! Nie będę robił tego prawa jazdy, jak to są takie, będą mi kurwa mówić, co mam robić. Będę chciał, to kurwa nawet przejadę mu po ręce. Gdzie będzie leżał na jezdni? Moja wina.
Supervisora?
Dobra.
Odbiór. E, tutaj mam
Jestem, Grzesiu, jestem!
Dobra.
Jestem! Jestem, już wołasz, mówisz, jestem.
Mam czterysta osiemdziesiąt dziewięć tutaj, a mi poleciało takie. czterysta sześćdziesiąt sześć. To przecież to jest ledwo mi, ledwo mi upgrade dało, a ja robię to kurwa trzy godzin i co? I gówno? Nie chce mi się grać w tę grę już. Idę w chuj, na razie.
Chyba usłyszał Dychę. Ten wykorzystuje posiadane informacje i co ciekawe, Dycha nawet nie zdał obrażeń. Hades wyskakuje na szybko, Hades! Ależ Polacy są mocarni w tej dogrywce! Wcześniej Dycha, teraz Hades podskakuje jako snajper i zdobywa eliminację N.
sto trzydzieści megapaskali. sto czterdzieści obecnie. sto pięćdziesiąt! To się źle skończy! Wylecieliśmy! Lecimy! Korean Plaza, lądowanie!
Po tym jak zjadą ten pas do zjechania. Która z wymienionych czynności należy do obowiązków kierowcy uczestniczego w wypadku drogowym, w którym jest zabity lub ranny. Stanie przebiegu wypadku, stanie sprawcy wypadku, pozostaje na miejscu zdarzenia.
Co kurwa negatywny, tej! Pojebało was?
Tymi ostatnimi granatami, bo dwa właśnie zostały dorzucone na mida. No i Mad Lions wraca do ataków pod bombsite, ale Hades ma najlepszego respa, także on tutaj Będzie kontrolował domek, co jest problem dla Sausola. No ale sam Hades jeszcze tu wyciąga eliminację. Sam stara się rozgrywać to szybko, ależ genialna akcja od Hadesa! Woro dwa K zostaje sam, ale Spinx to wszystko pięknie kończy. I mamy, mamy rewelacyjne spotkanie.
Trzeba to jak najszybciej wyrównać. Innocent teraz świetny strzał. A I M D cały czas blisko tego smoke'a. Bez przybliżenia! Jak to wchodzi zawodnikom Anonymo! No naprawdę, ja się powtórzę. Na Mirażu żartowałem, gra lepiej niż Black, ale to nie jest żart! I M D po prostu jest kocurem w tym meczu. To nie jest żart! To jest piąty zawodnik Anonymo.
Ja naprawdę nie wierzę w to, co się dzieje. Dawno nie pamiętam, bym komentował taki mecz i by takie <laughs> strzały siedziały zawodnikom jakiejkolwiek ekipy. No bez przybliżenia na taki dystans. No to jest niepojęte, to jest niepojęte! Co się dzieje w tym spotkaniu?